Witam serdecznie, Belahord z tej strony. Dzisiaj chciałbym pokazać wam poradnik do niemieckiego okrętu premium dziewiątego tieru Agira. Jest on dostępny tak jak Alaska e, za jeden milion e, wolnego doświadczenia i tak bym radził kupować każdy okręt, który można zdobyć w grze, po prostu nie używając gotówki. Um, także przejdźmy do wyposażenia. E, modyfikacja głównego uzbrojenia jeden. Modyfikacja systemu kontroli uszkodzeń. Gdybym miał, używałbym tutaj tej modyfikacji na przedłużenie działania sondy hydroakustycznej. No ale nie mam, no to używam tego. Następnie modyfikacja systemów celowniczych, ponieważ Agir nie strzela zbyt szybko, siedemnaście sześć już z modułem, także chcemy, żeby te salwy były jak najcelniejsze. Następnie modyfikacja układu sterowania, ukrycie oraz już wcześniej wspominany szybsze, szybsze przeładowanie. Sprzętu eksploatacyjnego nie da się zmienić, więc nie ma tutaj nic do dodania. Następnie kamuflaż posiadamy darmowy, premium, więc nie widzę powodu, żeby go nie używać. Sygnały, jako że jest to super krążownik, tak samo jak Alaska, czyli ten okręt będzie płonąć tak samo długo jak pancernik. Dlatego ta flaga, która skraca mm, czas dzia- e, działania pożarów, jak najbardziej musi być. Heal, a reszta to już kto, chce, kto co chce. Przedłużenie działania sondy hydroakustycznej, no i przeładowanie tej obrony przeciwlotniczej. Ok. Obrona e, Agira też nie jest jakaś powalająca, ale zawsze coś. E, speed. Przeładowanie, szybsze przeładowanie sprzętu eksploatacyjnego też zawsze w porządku. No i sekundarki. Co prawda ten okręt nie ma, ale jak już się zbliżamy, bo to jest okręt teoretycznie puszujący. Dlaczego teoretycznie, to zaraz. Ale najpierw przejdźmy do kapitana.
Cel priorytetowy, przypływ adrenaliny, nadzorca, ekspert w kamuflażu, ekspert w ładowaniu, e, przeciwdziałanie pożarom, strzelec wyborowy, a na samym końcu wszechstronność. E, dlaczego ten umie- ta umiejętność? E, chcemy zawsze używać dobrego typu pocisków na okręty. W Agirze w głównej mierze będziemy używać A P, pocisków przeciwpancernych, ale jeśli zdarzy nam się okazja na przykład do przeładowania tych przeciwpancernych na wybuchowe, żeby trafić niszczyciel, zawsze, zawsze e, przydaje się. No i jeden punkt to czemu nie? Um, co do samego okrętu. Ponoć Agir to krążownik, którym puszujący, ale pancerz na to nie wskazuje. dwadzieścia siedem milimetrów odbija pociski tylko i wyłącznie do trzystu osiemdziesięciu jeden milimetrów, czyli Bismarck, Tirpitz. Francuskie pancerniki, ok. I możemy puszować tym krążowniki, ale jeśli krążownik będzie na tyle um, niedoświadczony, żeby walczyć na blisko z Agirem, no cóż, zdarzają się takie bitwy, nie zaprzeczam. E, tak samo pokład rufowy, dwadzieścia siedem, też niczego większego nie odbijemy. Pokład trzydzieści, jesteśmy bardzo wrażliwi na ostrzał H E, także raczej to wskazuje, że wolimy się trzymać z tyłu. Ale jeśli już wypa-, jest okazja do puszowania, no to pas pancerny oraz oczywiście tutaj bok jest w stanie odbić wszystko, jeśli będziemy odpowiednio skątowani, ale to musi być już gdzieś taki kąt, żeby te pociski miały szansę odbijać pociski, ale co lepszy gracz pancernika będzie wiedział, że najlepiej celować w nos, bo to jest ten nos. Jeśli naprawdę będziemy niefortunnie ustawieni, możemy nawet dostać cytadelę, ponieważ większe kalibry będą ignorować ten pancerz. I nawet może się zdarzyć, że taki Yamato albo Kremlin, albo okręt wyposażony w działa te większe niż trzysta osiemdziesiąt jeden po prostu zignoruje ten pancerz na nosie i przebije nam się do cytadeli. Ale jeśli walczymy na przykład z krążownikami, to no jest to okręt niemiecki, czyli jest wyposażony w tak zwaną skorupę żółwia, turtleback.
Tutaj ładnie go można zobaczyć. Tak samo zresztą posiada go Hindenburg, Odyn, Pommern. Większość niemieckich okrętów posiada taki, taką skorupę żółwia. Także to pozwala nam, co prawda nie namawiam, ale jeśli na przykład już trzeba, to można pokazać bok krążownikowi. Jeśli to nie jest jakiś super krążownik z super penetracją, to powinno wam ujść na sucho, powiedzmy z paroma penami, bez cytadeli, ale jeśli zrobicie to przed pancernikiem, no to to jest bardzo szybka droga z powrotem do portu. Um, w trakcie bitwy, którą oczywiście będziemy tutaj zaraz widzieć, e, pokażę wam oczywiście, jak mi się udało zagrać tym okrętem i chyba wy-, według mnie przynajmniej udało mi się wycisnąć z niego sporo, ale także chcę e, powiedzieć, że udało mi się tylko i wyłącznie to dlatego, że przeciwnicy pozwolili mi na to, żebym e, zdobył taką pozycję, mm, że udało nam się wziąć tych przeciwników e, w ogień krzyżowy, crossfire. I dlatego też chciałem, właśnie no, nadmieniam to, jak ważna jest w tej grze pozycja, w jakiej jesteście i um, wasza prezencja na mapie, e, patrzenie na tą mapę, bo często na streamach się irytuję, że ludzie po prostu nie patrzą na tę mapę, a to jest tak ważne źródło wiedzy. No ale cóż, to pokażę wam na filmie. Co do samej bitwy, jest to bitwa pełna dziewiątek, nie ma lotniskowca, fortunne, bo chyba większość graczy nie lubi jednak lotniskowców w swoich grach, także nie ma tu większej analizy, dużo pancerników, dużo krążowników, są opcje na cytadelę. Może się uda. Jestem zrespiony na przy kapie C, także nie robię sobie żadnych wycieczek na A, B, tylko skoro zostałem tutaj, e, tutaj zaczynam, także płynę do najbliższego kapa. Na, w moim otoczeniu Alaska Radar, dwa pancerniki, no i oczywiście niszczyciel. E, mam załadowane H E, ponieważ chcę pomagać e, swojemu niszczycielowi w walce z przeciwnym niszczycielem, jeśli taki będzie. E, Ponieważ no zawsze trzeba strzelać do tych niszczycieli, jeśli jest taka okazja. Może to być jeden, jedna, jeden strzał, może to mogą być to dwie pestki, może to być pięć pestek, ale albo może na przykład bliskie, traf-, yy, bliskie mm, nietrafienie, jak to nazwać, yy, że na przykład tylko uszkodzimy pociskiem H E mu silnik, yy, ten niszczyciel naprawi ten silnik i ktoś później na przykład go podpali albo uszkodzi mu yy, ten silnik jeszcze raz. Yy, no zakładam, że używa mm, ostatniego bastionu, więc będzie działał ten silnik, ale będzie spowolniony i łatwiej go będzie zabić. Że nie przedłużając, po prostu troszkę przyspieszę tę bitwę. Pojawia się Run, szybko przeładowuję na pociski A P i jestem wykryty, czyli wiem, że jest tutaj Paolo Emilio. Paolo Emilio używa swojego e, dymu. Ja znikam, odkręcam się e, i strzelam do Agira. Widzicie, ładny rozrzut Sigma dwa zero, także to jest plus Agira. cztery penetracje, dwanaście tysięcy, ładnie. Jako że znowu wyjeżdżam poza zasięg e, tych krążowników, przełączam na H E, żeby znowu pomagać swojemu niszczycielowi. Bo i tak te przeciwpancerne nic nie dadzą w tym momencie. Lepiej używać H E, jeśli wiem, że chcę pomagać w tym momencie mojemu niszczycielowi. Alaska używa radaru, Östergötland e, wykrył Paul Emilio, strzelam. Cztery penetracje, H E, pięć tysięcy prawie. Bardzo dobrze. To jest zaliczka na zniszczenie Paula Emilio. To jest mój niszczyciel. Widzieliście, miał uszkodzony silnik. Znowu dwa, dwie penetracje. Znika. Ucieka w stronę górek. To też zawsze war-, warto zapamiętać i wyciągać te informacje z mapy, gdzie, w którą stronę przeciwnik ucieka. Niestety e, Östergötland nie puszował tego Paula Emilio, więc on po prostu zniknął. Ale znowu pojawiają się krążowniki. Znowu widzicie, przełączam na pociski przeciwpancerne, bo tutaj są pokazywane boki. A w Agirze jednak raczej używamy pocisków A P. Znowu Sigma daje o sobie znać, ładne skupienie. I przebić na wylot siedem i pół tysiąca. To prawda, to jest Run, Run ma heala, więc sobie to naprawi. Ale zawsze coś.
I teraz coś o Agirze. Tam Agira pokazuje bok. Mówiłem, że czasami ujdzie wam na sucho pokazywanie boku e, krążownikom, ale akurat Agir ma dobry pen, dobrą penetrację. Działa dość dobrego kalibru, więc w tym przypadku e, żółwia skorupa, Turtleback nie działa. Patrzę, co się dzieje. Widzę, że Run jest przy granicy mapy, czyli w końcu będzie musiał pokazać ten bok. Także czekam ze swoim strzałem. Nie ma co się pośpieszać. Jest teraz skontowany. Nasze pociski nie mają ulepszonych kątów penetracji, więc musimy czekać na okazję. No i jak widzicie, okazja się nadarza. Run pokazuje boczek. Strzelamy. Ale już widać, że pociski lecą za wysoko. Trzy overpeny, ale Alaska dobija Runa. Jak widzicie, bardzo długo nie widać Paula Emilio, dlatego odpalam swoją sondę hydroakustyczną, ponieważ chcę wiedzieć, albo przynajmniej no, chcę wiedzieć, gdzie jest. A jeśli się chowa za tą górką, ponieważ nie wiadomo, ucieka w stronę tych górek na, e, na C dziewięć i D dziewięć. Od tego są e, nasze sprzęty, sprzęty, żeby ich używać. Więc widzicie też, że Alaska użyła radaru, więc w promieniu dziesięciu kilometrów od Alaski ten niszczyciel się nie znajduje, więc raczej bezpiecznie można sobie już obrać inne cele. E, przyłączyłem na H E, ponieważ tak jak mówię, A P może jakieś fortunne strzały by mi siadły, ale widzicie pożar. E, Agir e, zgasił natychmiastowo ten pożar, dlatego tutaj liczymy po prostu na łut szczęścia, że uda nam się podpalić tego, ten okręt. Znika. Znowu pożar, osiem trafień. Znowu się pojawił Agir i teraz nie ucieknie, bo już naprawiony. No i dokańcza go znowu Alaska. Iowa jest za daleko, nie wiemy, gdzie jest Paulo Emilio. Choć patrząc na mapę, e, zakładając, znaczy patrząc, że e, drugi niszczyciel przeciwnika już nie żyje, a K jest, B jest ciągle zajmowany, możemy dojść do wniosku, że ten Paulo Emilio się przeniósł. O, zresztą się pokazuje, jest na B. Także tu spokojnie znikamy. Nie gonimy Iowy, nie ma to sensu, on, jej pozycja jest bardzo zła. Będzie jej trudno wrócić do bitwy. Zresztą nasza Sytuacja wymaga tego, żebyśmy teraz płynęli na B, bronić B. I tutaj oczywiście strzelamy, żeby pozbyć się Paula Emilio. Mówię, zawsze jak jest okazja, zawsze warto strzelać do, do niszczycieli, szczególnie, że jest, ma tak mało H P. No i Paul Emilio nie żyje. Straciliśmy niszczyciele, przeciwnicy też stracili swoje niszczyciele. Teraz staramy się przemieścić. Eee, moja Alaska i Friedrich der Grosse za mną też płyną w stronę B. Bardzo złym zachowaniem jest płynięcie na e, respawn przeciwników, czyli tam, gdzie się będą respi, tam, gdzie się respią przeciwnicy, ponieważ tam nie ma nic ważnego. Są trzy kropki na mapie, które trzeba zdobyć. Są to kapy. Pływanie na resp przeciwnika niepotrzebne i często powoduje przegranie gry, bo rozdzielamy nasze siły, które powinny teraz e, no, poruszać się w stronę kontestowanego przez przeciwników kap, e, kapa albo punktu, jak w polsku, jak kto woli. Tutaj chciałbym powiedzieć, że przykład, e, no myślę, że Jean Bart już sami wie, myślicie, że pewnie wiecie, że Jean Bart już nie żyje. Azuma też. Azuma, według mnie Agir ma słaby pancerz, ale Azuma ma jeszcze gorszy. No właśnie. A ja nie strzelam i uciekam do tej wyspy, ponieważ nie chcę zostać wykryty. Widzicie, ciągle balansuję na granicy jedenaście dziewięć, tak żeby Agir, żeby Ryga mnie jak najpóźniej wykryła, żebym mógł zdążyć uciec i odkręcić się za wyspę, bo w tym momencie pokazuję bok do Rygi, Jean Barta, Alaski. Dlatego po, pozycja, pozycjonowanie się za górką, która odcina mi możliwość ucieczki, jest bardzo zła. Na szczęście tutaj na moją korzyść działa Turtleback. Nie zostałem scytadelowany przez Rygę, bo zdążyłem już się delikatnie e, odkręcić. Alaska strzeliła za nisko, bo też już udało mi się uciec poza wyspę i już spokojnie zacząć się uciekać od przeciwnika.
Znowu tracimy. Tym razem Jean Barta, który też był za mocno, e, za mocno, no już wyeksponowany do przeciwników. Naprawiłem sobie działo, przeładowuję na pociski przeciwpancerne, bo zauważcie, że powolutku przesuwam się na pozycję, a raczej przeciwnik pozwala mi się przesunąć na pozycję taką, że przeciwnicy zmuszeni są do pokazywania mi boku, ponieważ mój Friedrich der Grosse w tym momencie absorbuje ich, tak, że oni nie mogą mi poka- do mnie się kontować. Po pierwsze, mnie nie widzą, bo znowu gram swoim ukryciem. Dlatego to ukrycie jest bardzo ważne i to jest gra bez lotniskowca. Bo gdy w grze znajduje się lotniskowiec, każdy play, każda taktyka oparta na stealthie, na, na ukryciu, po prostu można pognieść to i wyrzucić do kosza na śmieci. Wszystko przez, wszystko przez oczywiście istnienie tej klasy, ale że nie ma, można się troszkę pobawić. I widzicie, puszuję tak, żeby ciągle ci przeciwnicy musieli mi pokazywać ten bok, bo przed, jak widzicie, Jean Bart ma przed sobą Friedricha der Grosse. Ten Friedrich der Grosse też troszkę przesadza. Nie powinien puszować tak agresywnie, bo w tym momencie on puszuje w cztery okręty. No ale póki co uwaga przeciwnika jest za, e, zaabsorbowana na tym Friedrichu. Widzicie, tylko jedna osoba do mnie celuje. Jest to zapewne Iowa, ponieważ jest już dość blisko. Ja zauważyłem, dobra, dość, jestem już za blisko. Jest ok, mój, mój Friedrich der Grosse tego nie zrozumiał, nie zauważył. Dalej puszuje i teraz on znajduje się w, e, w e, crossfire'ze, e, w ogniu krzyżowym między Iową i Friedrichem der Grosse. Jeszcze Alaska gdzieś tam zawsze może dorzucić parę swoich pocisków. No ale dobrze, to teraz w takim wypadku muszę też zacząć działać. Zbliżam się do Iowy na odległość zrzucenia moich torped, ale Iowa o tym wie. Próbuję tutaj cytadelować, no niestety nie udało się. Rzucam swoje torpedy i w tym momencie szybko się kątuję. Co prawda mój pancerz może mnie nie obroni, ale przynajmniej nie dostanę cytadeli. Bo jak widzicie, Friedrich der Grosse bok mój widział. Iowa przez chwilę także, ale na szczęście wie, że ja jestem okrętem wyposażonym w torpedy, więc ode mnie ucieka i słusznie, tak się powinno zachować.
Ale ja też się zatrzymuję i nie chcę dalej puszować, bo to, że Iowa jest ode mnie ucieka, okej, no nie ma sensu gonić, nie będę go gonić ze swoimi sześciokilometrowymi torpedami, bo go po prostu nie dogonię. Alaska też puszuje znowu. Czy jest sens? No nie ma, bo właśnie puszując pokazuje bok Iowie. E, tej z e, przeciwle... nie tej, tylko tej drugiej Iowy, która teraz zaraz płynie na B. Można spojrzeć na mapę, dlatego też mówię, wyciąganie informacji z mapy. Bardzo ważna umiejętność. Dlatego ja w tym momencie full do tyłu, teraz skontowany uciekam. Ciągle prowadzimy, pomimo tego, że mamy mniej okrętów. Ja już się troszkę zirytowałem, bo widzę, pojawia się Iowa, która ma full H P. Nie wiem, co robiła przez większość czasu. To jest, to była ta Iowa, która jednak postanowiła płynąć nie do kapa jak reszta moich sojuszników, gdy zajęliśmy C, tylko gdzieś tam sobie popłynęła w siną dal. Widzicie? Teoretycznie jestem skontowany, ale jednak łapię. Alaska nie, bo Alaska ma za niski kaliber, ale Iowa? Czemu nie? Tutaj też byłem skontowany, więc większość przyjąłem na bok, więc nie zrobiło mi, mi takiej krzywdy. Znaczy na bok, no skontowany bok. Ale ja <laughs> chcę uciec. Jak widzicie, Iowa pada, rycerz na białym koniu, pokazując bok wszystkim. Znowu widzieliście, zostałem penetrowany przez nos. Iowa zapewne. Nasza, nasza Iowa dalej niewzruszona, leci bokiem do Alaski, Friedricha der Grosse i tam jeszcze gdzieś drugiej, yy, znaczy drugiej, przeciwnej Iowy, ale ciągle jesteśmy w crossfire'ze. Tutaj zresztą przeciwnik to słusznie zauważył. Jestem tak ustawiony, że przeciwnicy muszą się jednak kontować nawet do tej Iowy, która robi takie rażące błędy jak płynięcie bokiem do przeciwnika. R N G mu sprzyja, ale mi też R N G sprzyja, bo ładne salwy, mówię, crossfire. To prawda nie ma cytadel, ale celność Agira, jego penetracja pozwala mi na no, po prostu walkę, prawie równą walkę z pancernikami, a także oczywiście tutaj Alaską. Nasza Iowa niewzruszona dalej bokiem sunie.
No ale mówię, nawet, nawet pozycja sojusznika, nawet takiego sojusznika, który robi tak rażące błędy na tak wysokim tirze, pozwala mi, <laughs> już widzicie, nawet daje upust swojej irytacji, irytacji, pozwala wykorzystać sytuację. No i po prostu moja pozycja na mapie pozwoliła mi e, no co? No, strzelać do, farmić przeciwników, którzy są ustale, ustawieni do mnie bokiem, ponieważ wykorzystałem mapę i ustawienie swoich sojuszników. Teraz są przeciwnicy widoczni, ale spójrzcie na mapę znowu, spójrzcie na czas. Dwie minuty, dziewięćset punktów. My nie potrzebujemy tego kapa. To jest też częsty błąd, że ludzie nie patrzą na punkty, nie patrzą na czas. Wszystko jest podane na tacy. Wystarczy użyć trochę głowy. Ja w tym momencie nie muszę robić nic. Muszę, mogę uciec na spokojnie i dopiero gdy jestem bezpieczny, odwrócony do przeciwnika tyłem, że gdy sytuacja będzie tego wymagać, mogę przestać strzelać i po prostu zniknąć. Wtedy dopiero znowu czekam, sprawdzam, jak tam Drake, ile ma H P, czy mogę pozwolić sobie jeszcze na troszkę przyfarmienie. Patrzę, który jest bardziej um, ustawiony bokiem, bo oczywiście oni są zaabsorbowani mną, e, moim, moim Drake'iem, bo mnie nie widać. Widzę, że tutaj Friedrich der Grosse pokazuje trochę boku. Tutaj miałem przeładowane H E, bo chyba myślałem, że nie pokażą mi tego boku, więc e, chciałem już zacząć farmić H E, ale widzę, że Friedrich oraz e, Iowa pokazują mi bok, więc znowu przerzucam na przeciwpancerne i strzelam. Tylko i wyłącznie w tym momencie, w którym wiem, że jestem bezpieczny. Mam tyle H P e, i jeszcze dodatkowy heal w zanadrzu. I moja pozycja jest na-, taka, że gdybym bardzo chciał, mogę tylko i wyłącznie przestać strzelać, płynąć dalej i uciekać i wygrać grę. Tutaj Friedrich der Grosse strzelił. Pokazuje znowu, pok-, znowu pokazuje bok, to czemu nie? Jak pokazuje bok, to czemu nie? A P.
Troszkę za nisko widzicie, dużo braków penetracji na jego pan-, pasu, pasie pancernym. On znowu strzela, pokazuje teraz lepszy bok. Taką, taki ładny, ładna, tak jak mówiłem, ładna Sigma dwa zero, celność, koniec gry. Także mam nadzieję, że ta gra pokazała wam, co to znaczy korzystanie z mapy, korzystanie z sytuacji oraz dobre pozycjonowanie się na mapie. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam na moje streamy. Cześć!